Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza liturgia słowa, która jest nam dana w Wielkim Poście, w dniu, kiedy nasz Kościół jest kościołem stacyjnym, dotyczy modlitwy prośby. I pierwsze czytanie Ewangelia porusza problem modlitwy prośby. Ta prośba ma być bardzo intensywna, bardzo pełna zaangażowania. Proście, szukajcie, kołaczcie. Widzimy królową Esterę, która wylewa swoje serce przed Bogiem. Mamy Chrystusa, który zachęca nas do takiej intensywnej modlitwy prośby. Dlaczego? Po co? Otóż chodzi o to, że masz poznać swoje pragnienia. Masz zobaczyć, czego pragnie twoje serce. I przypomnieć sobie, że chrześcijaństwo jest dla ludzi zachłannych. Bóg nie chce ci dawać czegoś. Bóg chce dać ci wszystko. Mieć taką świadomość, że mogę stanąć przed Bogiem i prosić o wszystko. Mieć taki tupet małego dziecka, które ma prawo wdrapać się na kolana Ojca, uściskać Go i wiedzieć, że tak jak królowa Estera, Ty jesteś dla mnie wszystkim, poza Tobą nikogo, niczego nie mam, żadnego innego oparcia. Nasze pragnienia o tyle są ważne, że bardzo dużo mówią nam o nas samych. Czego pragnie Twoje serce? Zdrowia. Tylko? Nie chcesz niczego więcej? Szczęścia. Tylko? Sukcesu, powodzenia, spełnienia. Tylko tyle? Nie ma w tobie innego pragnienia. To jest ciekawe, bo język polski tłumaczy proście otrzymacie. Tam jest dokładnie, gdyby przetłumaczyć to greckie słowo, proście przyjmiecie. Bóg chce nas uzdolnić do przyjęcia Jego daru. Jaki jest Jego dar? On sam. On nie chce dawać czegoś, On chce dać samego siebie. Myślę, że wielu z nas miało doświadczenie, kiedy dzieci na Boże Narodzenie na przykład piszą listy do świętego Mikołaja. Kolejka, klocki, tablet. Tak naprawdę o co te dzieci proszą? Tylko nie zdają sobie z tego sprawy w tej prośbie. O relację z tatą, o relację z mamą, o bliskość, o świadomość takiej zależności.
Ta dzisiejsza liturgia słowa zachęca nas, abyśmy wylali serce przed Bogiem. Tak jak w każdej modlitwie Ojcze Nasz, daj nam chleba powszedniego, tam jest znowu chleba koniecznego. Co jest Tobie koniecznie potrzebne do życia? Co jest Tobie i mi koniecznie potrzebne do życia? Bóg. Potrzebujemy Boga jak chleba, potrzebujemy Boga jak powietrza. Bez Boga nasze życie może być całkiem wygodne i całkiem komfortowe, całkiem przyjemne i całkiem bez sensu. Oto kolejna katecheza Wielkiego Postu. Katecheza, w której mamy zapytać o swoje pragnienia. Czego chcesz, czego potrzebujesz. Zobaczysz, że te pragnienia nas w jakiś sposób definiują, one nas określają i Bóg mówi, tylko tyle chcesz? Nie chcesz czegoś więcej? Nie potrzebujesz czegoś więcej? Bo ja chcę dać ci wszystko. Zachłanność. Nie bój się być zachłanny przed Bogiem. Kiedy prosisz, Bóg otwiera twoje serce na Jego dary. Proście, a będziecie potrafili przyjąć. Problem polega na tym, że my często skupiamy się na darach. Istota polega na tym, że mamy skupić się na dawcy. Bóg jest hojnym dawcą. Postarajmy się dzisiaj zauważyć, że na każdej Eucharystii Bóg nie daje nam czegoś. On daje nam samego siebie. Oto wielka tajemnica wiary. Proś, poznawaj swoje pragnienia i pozwól, żeby Bóg otwierał twoje serce na to, co koniecznie potrzebne jest w twoim życiu. Niech ta modlitwa będzie intensywna, niech ona będzie pełna zaangażowania. Szukaj, kołacz, tworzą. Amen.